Siemano kolano, z tej strony dzisiaj ze mną Mikołaj.
Siema.
I dzisiaj jest filmik z G T A pięć, ale jako typowy Mikołaj gra w G T A pięć.
Au.
To będzie mega bardziej trochę widoczne jak gra.
Może rolety ten jakoś.
E, sekunda. E, teraz jest lepiej.
Ale policja goni!
Odsłonialiśmy ten. I co, że policja goni?
Jakieś gwiazdki.
Oczywiście to są e, kody w G T A, więc spokojnie, to nie są żadne cheaty ani jakieś mody.
Ciup, ciup, ciup. Ciup, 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 ciup.
To są po prostu jakieś kody po prostu.
A jestem znawcą kodów!
Z telefonów. No właśnie. Lepiej nie, lepiej, lepiej żebym nie pokazywał e, ty, e, tych, co napisał, bo to by było na pewno by skopiowane.
A!
Jak było przez chwilę widać, to pewnie nie było aż tak dobrze widać. Czekaj, mi ręka boli.
Tu, tu macie jeden z kodów na wysoki skok, może przybliż.
O, tak będę nagrywał.
I to jest, yy, no zatrzymajcie w tym momencie film i sobie przepiszcie do telefonu. Działa to tylko na trybie fabularnym.
No.
I teraz jak zadzwonicie, to jest aktywowanie kodów i super skok. I możecie tak sobie skakać. Jak, jak biegniecie i, yy, i skoczycie, to wtedy jest yy, największy skok, jaki może być. Fajnie jest to, że można szybko uciec yy, policji, no.
Policji. Przebieg przy klubie striptizów, nie?
Nie mów może o tym.
Okej.
Może jutro też będzie odcinek.
Zobaczymy, zobaczymy. Więc spokojnie, w Gdyni też będę nagrywał, więc spokojnie. Nie wszyscy, że nie będę nagrywał e, ponad dwa tygodnie, ale tak też na, e, w Gdyni będę na, tam nagrywał czasami.
<laughs> Ale miała zeza. Ja nie lubię.
O.
Ja nie mam nic, że ktoś ma zeza, tylko
Jesteśmy przy tym salonie od Simeona, więc...
to był Simon, a nie S- Simon?
Nie, Simeon.
A nie wiem, nie znam się na G T A. Zawsze byłem u ciebie na streamach.
Na live'ie.
Jezu. Stream live to samo.
Można by tak powiedzieć, ale okej.
Jeśli powiem, że nagrywamy to trzy minuty.
Aha.
Może zrobimy do dziesięciu minut? Zobaczymy.
To może teraz zrób przerwę, ja ucieknę policji.
Na pewno zaraz na pewno i tak wyciągniesz, więc...
No, już dobra.
Jesteśmy z powrotem, dlatego że po co czekać aż do, przejdzie ponad, e, znaczy nie ponad, tylko przejdzie ten e, do końca do tego.
E, weź.
E, sekunda, bo muszę... A, dobra, nie muszę, dobra.
Nie, nie musisz.
Już, już, już nieważne. Bie, e, co to było za samochód, bo nie pamiętam.
Typowy ja, jak gram w G T A.
Ocelot F sześćset dwieście. Więc... Można by tak powiedzieć, że średnie auto, ale... Ale zawsze coś.
Mm.
A ona jest fajne, nie wiem. Ten jak to uważa, nie?
Hmm.
<laughs> Ja pierdziu.
Wow!
O, widzicie, i tutaj są tak jakby kody, nie? Też.
Już.
Jak wpisał, to macie tutaj tak jakby ten.
Max, ja tam znam parę kodów. Nie żebym się znał jakoś dobrze, tylko tam nauczę.
No. E, Mikołaj mi na P S cztery pokaże, jak po prostu to włączyć, żeby nie było.
Żeby nie było, nie wiem kiedy przyjadę.
No właśnie. <laughs> Ale więc możecie e, tam poczekać, nie?
Dlatego
Jak coś.
no może to być w tym roku. Bo nie wiem, czy w ogóle przyjadę w tym roku do ciebie. Na pewno. Właściwie w... Albo jak będę w Bydgoszczy, bo ja, ja z tatą wiesz, że tam motor, te sprawy.
No, motor te sprawy.
No, no to wtedy.
No.
Tam w Bydgoszczy, wiesz, dziadków mamy.
<laughs>
Ej!
Policja już go goni, bo wie, że już ten.
Bo, bo wie, że y,
Już tak go nie widzi, spoko.
już Ej!
Super ta policja w G T A. Jak słyszeliście, to sorry, to mój młodszy brat.
Cięcie.
Czasami jest tak, że może przeszkadzać. Jak, jak nie wie, jak że nagrywamy. Ale okej.
A teraz nie widział. A nie widzisz?
Mordę.
Jak chyba trochę widać, ile on ma na koncie hajsu.
Ale...
To nie śmiejcie się z niego. On chyba dopiero co zaczął G T A, więc...
Nie, ja już mam tam rok, ale na trybie...
Ale on za bardzo nie robi misji, tylko się tam bawi.
Ja, ja tu nie gram w ogóle na tym yy, fabularnym, bo ja tak...
On najbardziej gra na online.
Tak, ale
I ma ponad z prawie pół miliona dolarów i ma dwudziesty czwarty rank. Więc...
trochę tam gram. No co za...
No i policja go walnęła. Typowa policja w G T A. Nie?
No. A zaraz ta policja po- powie mi bum bum.
<laughs> Bum bum.
Banana.
Bum bum. Jakie bum bum?
Będą fajerwerki.
<laughs> Nieważne.
Bum bum.
<laughs> I, i tak by się jeszcze znowu zabił, więc...
X D.
X, no dokładnie X D D D D D chyba.
Masz padak.
<laughs>
X D, masz padak.
Jak coś to na trybie reżyserskim też można takie coś zrobić, więc...
Ale tryb reżyserski jest dla lamusów. To czyli dla ciebie. Dla ciebie.
Nie, ja na bardziej na reżyserskie, na trybie reżyserskim to ja się bardziej to ja się bawię. Bo, mo-, bo mogę sobie bardziej poddriftować niż na tym.
Uuu, a w ogóle jak się robi N C?
Mogę po prostu wyłączyć samochody, mogę wyłączyć i nikt żadnych samochodów może mi nie przeszkadzać. Eee, <laughs> twój tył głowy był przed chwilą widać, więc kurde. Więc nieważne, dobra.
Nie, nie, nie śmiejcie się, że mam kilka.
Nie śmiejcie się, że on ma takie włosy, tylko on po prostu chce, żeby je były, żeby było...
Potem mogę ubrać, yy, potem mogę...
Co, ubrane? <laughs>
Yy, nie, ja pokażę, yy, jakie mam długie włosy. Yy, to tam wiecie. Nie, nie chcielibyście, dlatego nie śmiejcie się.
No nie śmiejcie się jak coś. Każdy tak może mieć takie włosy, że e, każdy chłopak.
Ja tam trochę nie prze- przesadzam.
<laughs> No i nie, nie przesad-, nie przesadzasz. Powiem ci, że już nagrywam osiem minut i czterdzieści sekund.
X D.
To tak do dziesięciu minut nagramy i kończę. I kończymy.
Tak.
Sorry. Kurde.
Teraz to się poważy na tryb.
Ale powiem wam, że dawno Mikołaja u mnie na kanale nie było.
Bardzo dawno.
Chyba ponad dwa lata temu chyba.
Siups!
Dwa lata, gdzieś chyba dwa, dwa lata, nie? Czy tam półtora.
Dwa lata czy pięć?
Gdzie pięć? Dwa lata, albo tam półtora.
Żartuję tylko. Jech.
No powiedzmy, że gdzieś półtora, dwa lata gdzieś. Nie było u niego na, na kanale, więc, więc trochę się zmienił, więc...
Nietykalność. Super skok. I okej.
I już będzie miał też super skok. No ale to można nawet, jak ktoś na pewno nie wie, to na trybie reżyserskim też można włączyć na maksa gwiazdki wanted levelu. Jak to, jak, no można, jak ktoś nie wie, nie?
Można? Ja nie wiem.
No to wejdź w ustawienia, e, jeszcze, czekaj, jeszcze, jeszcze. E, czekaj. Jeszcze, o, tu masz właśnie ten. Możesz albo wyłączyć, albo po prostu wysoki. I macie tutaj wyższy ten. Ile tej policji, ja pierdziu.
Piup. Takie małe, bo
I na trybie reżyserskim też można by, e, być nieśmiertelnym.
nietykalność.
Nietykalnym, no dobra. Nieśmiertelny i nietykalny to prawie to samo. Ale jakby tutaj czołg przyjechał, ty. To by było mega kozak. O, już nagrywamy ponad dziesięć, prawie jedenaście minut.
U.
Więc co? Kończymy, nie?
No, zanim wyjdę na debila.
<laughs> No nie, dobra, kończymy. Więc na razie i do zobaczenia. Na razie, cześć.
Nara!
Nara!